Doczyściliśmy cały ten bok. Jeżeli chodzi o dolne elementy, to niestety są to miejsca, gdzie leży śnieg w zimie i z tego śniegu w zimie cała sadza wchodzi w gumę i jest nie do usunięcia. Takie pozostałości niestety są już wżarte i żadną chemią, żadnym tarciem. Tarciem możemy tylko uszkodzić. Dlatego niestety to musi zostać. Rozwiązaniem jest mycie co roku, po każdej zimie. Wtedy takie rzeczy pojawią się znacznie później. Tutaj już widzimy efekt finalny hali. Możecie też zobaczyć na naszym poprzednim filmiku, jak czyściliśmy górę z użyciem zwyżki. Tutaj pokazujemy, jak wygląda zapchana rynna liśćmi na obiekcie, który czyścimy. Warto takie rzeczy zadbać, żeby w przyszłości nie mieć problemu. Tutaj, szczególnie zimą, dochodzi do tego, że stoi woda, zamarza, zatyka rynnę, rynna zaczyna nabierać śniegu, lodu i zaczyna pękać. I są dużo, duże problemy, dużo bardziej kosztowne.
Jeśli jesteś zainteresowany czyszczeniem kostki, myciem elewacji, myciem dachu, skontaktuj się z nami. Możesz do tego wykorzystać kontakt e-mailowy, telefoniczny bądź skontaktować się przez formularz na naszej stronie. Pamiętaj o tym, że ważne, abyś podał dokładny adres, rodzaj powierzchni do wyczyszczenia, numer telefonu oraz adres e-mail.